Czy ostatnio wybraliście się gdzieś pociągiem? Statystyczny Polak w 2020 roku podróżował koleją średnio 5,5 raza. Ze względu na pandemię to mniej niż w poprzednich latach. Z roku na rok liczba pasażerów kolei rosła, ale 2020 był wyjątkowy ze względu na COVID-19. Zmniejszyła się liczba wypadków na liniach kolejowych. W 2020 roku zanotowano ich 406, czyli około 1/5 mniej niż rok wcześniej. Liczba wypadków zmniejszyła się znacznie bardziej niż praca eksploatacyjna, czyli wzrost bezpieczeństwa sieci kolejowej nie był efektem mniejszej liczby pociągów, a wpłynęły na niego przede wszystkim działania wewnątrz systemu kolejowego, m.in. lepszy stan infrastruktury i praca ludzi, którzy za nią odpowiadają. Dziś dowiemy się, w jaki sposób dyżurni, nastawniczy, dyspozytorzy, zwrotniczy, a także dróżnicy przejazdowi codziennie sprawiają, że możemy bezpiecznie dojechać z jednego miejsca do drugiego, nawet o tym nie myśląc. W 2022 roku będziemy świętować 180. rocznicę pierwszego przyjazdu pociągu na ziemiach wchodzących w skład dzisiejszej Polski. 22 maja 1842 roku z dworca Wrocław Główny w kierunku Oławy o 6 rano ruszyła lokomotywa parowa ciągnąca za sobą 8 wagonów przewożących około setki pasażerów. Historyczny kurs trwał 42 minuty. Dziś ciężko byłoby sobie wyobrazić krajobraz pozbawiony setek pociągów towarowych czy pasażerskich. Obecnie długość czynnej sieci kolejowej w naszym kraju wynosi prawie 19,5 tysiąca kilometrów, z czego 12 tysięcy kilometrów stanowią linie zelektryfikowane. To sieć inna niż jeszcze kilka lat temu. Staje się nowoczesna i pozwala jeździć szybciej i bezpieczniej. W 2020 roku dzięki takim torom pociągi przewiozły około 209 milionów pasażerów. Ze względu na pandemię to niestety mniej niż w 2019, kiedy to podróż koleją wybrało 335 milionów osób. Jak widzimy, codziennie tysiące ludzi pokonują koleją setki kilometrów, często nie zastanawiając się, z jak złożonym systemem mamy do czynienia. Bezpieczne dotarcie do celu nie byłoby możliwe, gdyby nie codzienna praca tysięcy osób zatrudnionych na kolei. Odpowiadają one m.in. za reagowanie na nieprzewidziane sytuacje oraz nadzór przejazdów pociągów. To wszystko, by ograniczyć ryzyko wypadku. Dziś usłyszycie o tym, jak ciekawa, odpowiedzialna i ważna jest praca na kolei. Dyspozytura to miejsce, które funkcjonuje 24 godziny na dobę, przez 365 dni w roku. Dyspozytor monitoruje ruch pociągów, sprawdzając, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Można powiedzieć, że dyspozytor to ktoś w rodzaju koordynatora, który w oparciu o informacje o ruchu pociągów, komunikaty dostarczane przez zarządcę infrastruktury i przede wszystkim drużyny konduktorskie będące w trasie, reaguje na różne nieprzewidziane zdarzenia.
Od awarii taboru, poprzez uszkodzenia sieci, zwalone drzewa na trasie, a na wypadkach kończąc. To właśnie dyspozytor decyduje, jakie działania należy podjąć i dba, aby opóźnienia w ruchu towarów i podróżnych były jak najmniejsze. A jest się o co starać, bowiem w 2020 roku pociągi w Polsce przewiozły ponad 209 milionów pasażerów. Swoje decyzje dyspozytor opiera również na analizie czasów przejazdu różnych składów i możliwości krzyżowania się ruchu pociągów na mijankach czy stacjach. W 2020 roku na tym stanowisku zatrudnionych było dokładnie 1650 osób. Jest to zawód, który jest nieregulowany, co oznacza, że nie prowadzi do niego jedna ustawowo opisana ścieżka kariery. Dyspozytorzy i dyspozytorki często zaczynają swoją przygodę z koleją jako konduktorzy, z czasem awansując na kierowników pociągów. To właśnie zdobyte w trasie doświadczenie pozwala im podejmować najlepsze możliwe decyzje podczas nieprzewidzianych zdarzeń. Dyżurni ruchu, podobnie jak dyspozytorzy, muszą odznaczać się podzielnością uwagi oraz umiejętnością radzenia sobie ze stresem. Są jak kontrolerzy lotów na lotnisku. Z ich obowiązkami wiąże się duża odpowiedzialność. To oni na stacjach kolejowych nadzorują bezpieczny przejazd pociągu, przygotowują jego wjazd, przebieg oraz wyjazd, a to z kolei warunkuje ułożenie takich elementów toru jak zwrotnice czy wykolejnice, a także upewnienie się, że tory są zdatne do przejazdu. Ważnym aspektem jest również kontrola, czy tor jest wolny. To właśnie dzięki pracy dyżurnego na stacjach realizowane są bezpieczne, wolne od kolizji przejazdy. Końcowym rezultatem tych wszystkich czynności będzie wyświetlenie na semaforze komunikatu zezwalającego maszyniście na wjazd na stację. Tak jak w przypadku warunków pracy dyspozytora, tak i w przypadku dyżurnego rozwój technologii znacząco wpłynął na codzienność wypełniania służbowych obowiązków. Dawny kostkowy pulpit sterowania ruchem pociągów został wyparty przez pulpit komputerowy, który wzbogacono kilkoma innymi systemami wspierającymi pracę. Wraz z rozwojem technologii ulepszeniu uległy również urządzenia sterowania ruchem, w tym urządzenia stacyjne. Dawniej zabezpieczenie przed kolizją dwóch pociągów na torach polegało jedynie na zapowiadaniu telefonicznym, a to z kolei opierało się wyłącznie na prawidłowej pracy dyżurnych ruchu. Obecnie praca dyżurnego wspomagana jest blokadami realizującymi to zadanie w pełni automatycznie. Jednak wciąż nad całościowym efektem czuwa człowiek z krwi i kości. Miejscem pracy nastawniczego są nastawnie, gdzie obsługuje urządzenia sterowania ruchem znajdujące się na drodze przebiegu pociągów. Wśród maszyn, które nastawniczy obsługuje w ramach swojego okręgu nastawczego, mogą znaleźć się zwrotnice, wykolejnice, rygle czy semafory, ale praca w poszczególnych nastawniach może bardzo różnić się między sobą. Ktoś, kto dogląda szlaku, styka się bezpośrednio z ruchem pociągów w trasie, natomiast osoba zatrudniona na bocznicy kolejowej będzie zajmowała się manewrami, czyli przygotowaniem pociągów do jazdy.
Każdy pociąg ma określone zestawienie wagonów. Nastawniczy dbają, by ich układ uwzględniający ich rodzaj czy klasę został zachowany. Gdy nastawniczy obejmuje swój 12-godzinny dyżur, od poprzedniego nastawniczego przyjmuje raport o sytuacji na torach i ich zajętości, a także informacje, jakie pociągi wkrótce wyruszą w trasę oraz jaki jest stan urządzeń do sterowania ruchem. Im więcej manewrów wykonuje się w nastawniach, tym praca jest ciekawsza, a na pracowników czeka więcej niepowtarzalnych wyzwań. Nastawniczy musi więc cechować się umiejętnością pracy w zespole, bo jest w ciągłym kontakcie z drużyną manewrową ustawiającą składy na torach. Nastawniczy muszą również umieć radzić sobie ze stresem. Także i w tej pracy zdarzają się nieprzewidywane sytuacje, kiedy to może na przykład zabraknąć prądu. Pulpit nastawczy wówczas gaśnie i nie wiadomo, co dzieje się z pociągami będącymi w ruchu. Od opanowania nastawniczego zależy, czy uda się z takiej kryzysowej sytuacji wyjść obronną ręką. Dla osób chcących rozwijać się w karierze kolejowej, praca nastawniczego może być świetnym preludium do dalszych kursów, choćby na dyżurnego ruchu. Stanowiskiem często kojarzonym z nastawniczym jest zwrotniczy. Osoba zatrudniona w tym charakterze zajmuje się odpowiednim ustawieniem zwrotnic i wykolejnic, tak aby umożliwić przejazd pociągu. Jeśli urządzenie tego wymaga, to często obsługuje się je ręcznie. Następnie zamyka na zamki kluczowe, które następnie przekazuje się nastawniczemu. Dopiero umieszczenie wszystkich kluczy od zwrotnic wymaganych dla danego przejazdu w budynku nastawni pozwala na dalsze działania zezwalające na przejazd pociągu. W przeciwnym razie blokuje je mechaniczne zabezpieczenie. Przekładanie zwrotnic na miejscu przez pracownika jest pierwszym w historii sposobem układania drogi przebiegu i pomimo, że jest to już rozwiązanie uważane za historyczne, to wciąż z powodzeniem stosuje się tę metodę na mniejszych stacjach. Dzięki niej zwrotniczy widzi rozjazd w trakcie przekładania zwrotnicy, co sprawia, że może od razu zauważyć wszelkie nieprawidłowości. Minus tego rozwiązania jest oczywisty. Metoda ta jest wyjątkowo czasochłonna. Na stacji mającej kilka kilometrów długości pracownik musiałby przemierzać ją wiele razy w ciągu dnia, by umożliwić bezpieczny przejazd każdego pociągu, który miałby na nią przybyć. Abstrahując od fizycznych możliwości organizmu ludzkiego, zajmowałoby to wiele godzin i ograniczało liczbę przyjazdów do kilku w ciągu doby. Z pomocą przyszedł rozwój techniki i coraz większa centralizacja sterowania urządzeniami kierowania ruchem. Ręczne zmiany drogi przebiegu pociągów zaczęły najpierw być zastępowane przez urządzenia przekaźnikowe, a później przez zdalne urządzenia sterowane komputerowo, co ograniczyło do minimum konieczność wykorzystania siły fizycznej przez zwrotniczych.
Być może którąś z poprzednich nazw zawodów kolejowych usłyszeliście dziś po raz pierwszy, jednak z pewnością nie będzie tak w przypadku dróżnika, z którym stykamy się, gdy chcemy, czy to pieszo, czy rowerem lub samochodem, przejść bądź przejechać przez strzeżony przejazd kolejowy. Zadaniem dróżnika przejazdowego jest obsługa przejazdów kolejowo-drogowych i przejść dla pieszych. Nadzoruje on ich funkcjonowanie, zamyka zapory i uruchamia sygnalizację informującą o zbliżającym się pociągu. Warto wspomnieć, że gdy pociąg przejeżdża przez przejazd, dróżnik obserwuje go i w razie zauważonych usterek informuje o nich kierownika pociągu. Jak widzimy, dróżnik wpływa na nasze bezpieczeństwo nie tylko gdy chcemy przekroczyć tory, ale także gdy podróżujemy pociągami jako pasażerowie. Jak widzimy, pracownicy kolei niezależnie od zajmowanego stanowiska codziennie wykonują ciężką pracę, by zapewnić podróżnym bezpieczeństwo. Wyzwania w pracy to nie tylko zdarzenia losowe czy awarie, ale także konieczność ciągłego dokształcania się, bowiem systemy i urządzenia sterowania ruchem podlegały wielu zmianom i wciąż zmieniają się dosyć dynamicznie. Bez zmian pozostaje natomiast nadrzędny cel, który muszą spełniać, a jest nim bezpieczeństwo. Zapewnienie go jest możliwe dzięki prawidłowemu ułożeniu wszystkich elementów drogi przejazdu pociągu i monitorowaniu ich, a także wykluczeniu możliwości spotkania się pociągów na jednym torze. Swoją cegiełkę do tych procesów codziennie dokładają dyspozytorzy, dyżurni, zwrotniczy, nastawniczy oraz dróżnicy. Jeśli chcielibyście dbać każdego dnia o bezpieczeństwo milionów Polaków, to warto rozważyć związanie swojej kariery zawodowej z pracą na kolei.
Europejski Rok Kolei jest szansą na to, aby pokazywać, jaka jest kolej. Nowoczesna, ekologiczna, a przede wszystkim bezpieczna. Trzeba pamiętać, że bezpieczeństwo to także zasługa pracowników odpowiedzialnych za prowadzenie ruchu kolejowego. Bez nich kolej nie mogłaby dobrze funkcjonować. Dlatego warto wcielać w życie hasło „Wybierz kolej”. Młodzi ludzie, którzy wybiorą pracę na kolei, będą mogli zapewniać bezpieczne warunki przewozu milionom pasażerów i milionom ton ładunków.